Co ci trafiamy, przyjacielu? Kurak. Kogoś dobrego. To zamknij oczy. Nie pisz na czacie tylko, bo ci dam timeouta. Dla bezpieczeństwa dam ci timeouta na minutę. <laughs> Przepraszam, przepraszam, ale boję się, że... <laughs> Robert, okej, PLKD paczki w razie czego, jeśli chcecie, bym wam otworzył. Nie no, zabierzcie mu timeouta. Kurak, przepraszam. Zaczynamy od do... Dobra, może od środka. Od środka jeszcze nie zaczynaliśmy. Na samym początku... Ej, 92 podania. Oby nie Riquelme. 84 strzały. David Beckham. Kryczkowski, dzięki wielkie za subskrypcję. Czemu tyle osób pisze Maldini Baby? Subskrybujecie. Spoiluj, nieważne. Ojej. To chyba będzie środkowy obrońca. Nie, to będzie... Ian Rush! Okej. No nie wiem, czy uda się to przebić. Freshcat Monkę, dzięki za suba. Ale spróbujemy to zrobić. Trafiliśmy już właściwie najlepsze, co możliwe. Oj, prawie bym mi sklika zrobił. Chyba obrońca teraz, co nie? 8... Campbell? O. Ej, nice! Uważam, że to uratowało tego pika. Marcel Desailly. Zdecydowanie najlepsza opcja tutaj. Wybierz sobie kogo chcesz tylko. Kimpembe, no ale Kimpembe ma gorsze linki. Zależy oczywiście, jak twój skład wygląda. Pozostawiam tobie wybór. Nie ma sprawy, Kurak. To ja dziękuję, że dałeś mi tutaj kontencik. Mam nadzieję, że widzowie to docenią, łapkę w górę pod streamem. My wchodzimy na kolejnego tego. Teoski, chyba do ciebie miałem wejść, co nie?